Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Olej i kolejny odcinek z Raymana, w którym wybierzemy się na szczyt świata. Dlatego, żeby nie przedłużać, skoczę od razu do portalu i zobaczymy, co nas czeka. Na szczycie świata. Widzimy jakiś tajemniczy laser i nasz stary kolega, który lubi śliwki. Jedzie na czymś dziwnym. Na krześle elektrycznym. Nie no, spoko. Aha. Dzień dobry. My się już chyba znamy. Do widzenia. Aha, rozumiem, że teraz my mamy wsiąść na krzesło elektryczne. Hmm, spoko. Jak się, jak się na to wsiada? Aha, tak. Aha, i jedziemy. Nie, źle, źle, jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz. Musiałem sobie przypomnieć, yy, o co tu chodzi. Kurczę, znowu zapomniałem sobie życia uzupełnić przed poziomem. Dobra. To jest dość zakręcony poziom, bo... Ała, oj, oj. Gdyż to krzesło... Można tutaj dostać trochę tak jakby zawrotu głowy na tym poziomie. Ja myślę, że Raymana żołądek dobrze nie skończy po tym poziomie. Otwiera się. Sorry, Rayman, że chcę zebrać wszystkie lumsy i przez to jeszcze bardziej tobą pokręcę, ale no cóż. Dobra, mamy zielonego lumsa, więc nie będziemy musieli zaczynać od początku. Oj. <clears throat> No, ja myślę, że potrafię to zrobić. Jedziemy dalej. Tak, tak, za szybko ominąłem lumsa. Jeszcze raz. Kurczę. Strasznie ciężko zbierać te lumsy, gdyż krzesło przekręca się bardzo wolno. Znowu nie zebrałem. Kurczę. Jeszcze raz. Do trzech razy sztuka. Wiem już, że muszę się przekręcić wcześniej w prawo. Jakoś tak? Coś takiego, ale nie teraz. No kurczę, teraz to za wcześnie. I tak pewno po drodze ominąłem parę lumsów, no ale cóż.
Ojej, no właśnie kolejny. Ja nie wiem, ile ja tych lumsów zebrałem, ile nie. Nie! Mhm. Na bank zdążę. Tak, to na pewno nie będzie poziom na sto procent. Nawet nie ma co o tym myśleć, ale poziom jest bardzo ciekawy, na pewno do niego z chęcią wrócę. Dobra, jakoś przejechaliśmy dalej. Dobra, jedziemy dalej. Już? Koniec? Intruz. Rozumiem, że tym intruzem jestem ja. No okej. Oho! A pana już też raz zdążyliśmy poznać. I to nie było zbyt miłe spotkanie. Bardzo elektryzujące. Odczep się z tym piorunem. Rozumiem, że przed panem możemy się tu chować. Czego wcześniej nie ogarnąłem. Dobrze, pan... Zły pan umarł, Rayman się cieszy. Złote lumsy wszystkie nie są zebrane. No cóż, trudno. Beczki. Beczki też już poznaliśmy wcześniej. Nie jest to zbyt fajne. O, czerwone lumsy. Wolniej, nie znikajcie, nie znikajcie, nie znikajcie. Dobra, udało się zebrać wszystkie. Przynajmniej pasek życia nam się trochę odnowił. <clears throat> I możemy iść dalej. Dalej to znaczy tutaj. Hop. Co my tu mamy? Kolejny zielony lums. Słyszę klatkę. Widzę beczkę, która jeszcze za bardzo nie wiem, do czego będzie służyć, gdyż kompletnie nie pamiętam tego poziomu. Już widzę tam naszego kolejnego... Nie, ała. W walce z tym panem musimy wykorzystywać otoczenie. Yy, co to było? <gasps> A pan ma inne zdolności. Pan nie jest... Pan ma jakieś trujące bomby. Dobrze wiedzieć. O tym to nie wiedziałem. Dobra, zbieramy żółte lumsy. Na górę na razie nie idziemy, gdyż muszę sprawdzić, do czego była ta beczka.
Mamy pierwszą klatkę z dwóch zebraną. W sumie klatek jest tu dość mało. Beczko, do czego byłaś? Kamerą byś się mogła przekręcić, nie? To nie. Teraz nie wiem za bardzo, czy iść na górę, czy iść na dół, bo boję się, że wchodząc w jedno z tych dwóch miejsc skończymy poziom. Stąd chyba przyszedłem. Czy nie? Czekaj. Czekajcie, bo ja już czuję się trochę zdezorientowany. Nie przyszedłem stąd. A tam na razie nie będę szedł. Czyli wychodzi na to, że mam tutaj aż trzy drogi, a nie dwie. Tylko teraz, która jest właściwa? I tą właściwą nie chcę iść. Co my tu mamy? Aha, rozumiem, że tutaj jest po prostu dziura, którą nie chcemy wejść. Tylko po co nam te beczki były? Słyszę klatkę. Tylko nie wiem za bardzo gdzie. Mam beczkę. No i co w związku z tym? No dobra, już alarm możecie... Nie, no dobra, na razie tą beczkę zostawię, po prostu nie wiem za bardzo, co mam z nią zrobić. Pójdziemy tutaj na górę. Sprawdzić, co tu mamy. <gasps> O Jezu, nie, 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 nie. Nie! Dobra. Widzimy, w tym poziomie mam bardzo dużo panów w beczkach. Z czego się nie cieszę za bardzo, gdyż oni są dość silni. Dobra. Co my tu mamy? Słyszę klatkę, ale nie widzę. Czy tam była nad drzwiami? Nie. Nad drzwiami jest tylko alarm dźwiękowy. Słyszę klatkę gdzieś tu. Klatko, gdzie jesteś? Wiem, że jesteś gdzieś tutaj, ale nie wiem gdzie. Ale cię znajdę. Na pewno. Yy, jeszcze jeden żółty lumps tam jest, widzę. Którego oczywiście zbiorę, bo czemu miałbym go nie zebrać? trzydzieści dziewięć. czterdzieści. Gdzie jest ta klatka? Chyba ją zobaczyłem. Tutaj? O, tak, jest tutaj.
Hmm. To była klatka numer pięćdziesiąt, która zwiększała nam pasek życia po raz kolejny, ale nie było w niej Tinshina, więc... Więc teraz to już kompletnie nie wiem, gdzie mam iść. Byłem przekonany, że tam będzie Tinshin, który nas zaprowadzi do końca poziomu, ale tak nie było. Dlatego pójdziemy jeszcze sprawdzić... Eee, kurczę. Nie no, stąd przyszedłem. Wiecie co? Ten poziom jest strasznie zawiły. Gdyż nie ma określonego... Nie ma określonej jednej drogi, którą mogę iść. Widziałem Lumsa. Lumsie, chodź tutaj. Jak tam się dostać? Jak tam wskoczyć? Może tak. Tak. Właśnie tędy. Aha, jeszcze tutaj miałem iść. Niby poziom krótki, bo to jest już chyba ostatnia część tego poziomu, ale jednak... No to jest w ogóle pajęczyna. Ale jednak... Yy, nie wiem, gdzie mam iść. Zamknięte drzwi. Już wiem, do czego była ta beczka. No to trochę się pomę... <gasps> Nie, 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 nie. Dobra. Sorry, Rayman. Do jakichś zdechłych rybek wpadłeś. Dobra, czyli rozumiem, że beczkę mamy zanieść tam. Tylko to może być pewien problem. No ale cóż, postaram się. Dobra. Alarm ucichł. Z czego Rayman powinien być zadowolony. No, chodź tutaj. Tutaj muszę szybko zadziałać, żeby mnie to nie zrzuciło. Rozumiem, że ta platforma jest właśnie po to, żebym mógł beczkę przenieść. Sprytne. Tylko Raymanie, podejdę bliżej, żebyś tylko trafił, bo jak nie trafisz, to będzie fail. O! O, siema! A ty co tu robisz? Widzimy, mamy tutaj super pięść. Mamy Lumsa. Numer czterdzieści sześć. I obawiam się, że już więcej Lumsów w tym poziomie nie zbierzemy.
Oj, oj. Ups. Gdzie teraz gdzie ten Tinshin poszedł? No to mamy problem, bo nam Tinshin uciekł. Chciałem za nim pójść, żeby się nie pogubić, a teraz to raczej za nim nie pójdę. Dobra. Tinshinie, gdzie jesteś? Może tu? To sobie utrudniłem zadanie spadając tam. O, to drzwi się otwierają. Fajnie wiedzieć. Może tu? Tak, jest tutaj. Ale niestety już z nim nie zatańczyliśmy, gdyż umarliśmy po drodze. Skaczemy do portalu i kończymy poziom. W sumie dość krótki, ale, ale ciekawy. Podobał mi się początek z elektrycznym krzesłem. Jakkolwiek by to nie brzmiało. Bonusu niestety mamy, ale mamy wszystkie klatki, lumsy, które ominąłem, zbiorę to już przy okazji, poza nagraniem. A przez ten czas zapiszę grę i zobaczę, jaki poziom nas czeka w przyszłości, w kolejnym odcinku. W kolejnym odcinku czeka nas świątynia skały i lawy, czyli widzimy, dochodzimy już do trzeciej świątyni. Ogólnie, jeżeli jak pierwszy raz grałem w tą grę, to to był dla mnie pierwszy moment, w którym twórcy gry zlamili. No bo sorry, ale jeżeli pierwsza świątynia była świątynią wody, druga świątynia była świątynią ognia, czyli teraz na logikę wynika z tego, że trzecia i czwarta świątynia to powinny być świątynie ziemi i powietrza. A tu nagle wyskakuje mi ze świątynią skał i lawy. I teraz ja się pytam, jaka jest różnica między świątynią ognia i kamienia a świątynią skał i lawy? Dla mnie nieduża. No ale cóż, widać twórcy gry byli innego zdania. Ale będziemy się nad tym zastanawiać głębiej już w kolejnym odcinku. A ja dziękuję za oglądanie dzisiejszego i do usłyszenia następnym razem. Trzymajcie się, cześć!